Dobra, a już tak na poważnie, jeżeli faktycznie chcecie się pobawić w inwestowanie, zacznijcie przede wszystkim od tego, czy w ogóle lubicie to robić, tak? Nie chodzi mi o to, że kupując kartę Pokemon zrobicie gigakasę i w ogóle będziecie bogaci i tak dalej. Chodzi o to, czy w ogóle to lubicie. Czy jak bierzecie te karty do ręki, to jest wow, jest zachwyt, jest po prostu szok, jak te karty są wspaniałe. Czy bardziej patrzycie na te karty i mówicie, dobra, to jest 100 dolarów, ludzie są tacy i siacy do tej karty, więc prawdopodobnie jak będzie hype, to będzie 200-300 dolarów i wtedy to sprzedam. Uwaga, to pierwsze zachowanie było gorsze, tak? Jeżeli faktycznie chcecie inwestować, musicie patrzeć na te rzeczy jak na aktywa finansowe. To nie może być tak, że się z nimi wiążecie jakoś emocjonalnie, bo bardzo często może dojść do sytuacji, że coś, co jest finansowo opłacalne dla Was, jesteście z tą kartą związani tak mocno, że w ogóle nie możecie się rozstać z tą kartą, więc jej nie sprzedacie i tak dalej. Jeżeli chcecie faktycznie robić jakieś pieniądze, i tu już nawet nie chodzi o kartę, ale o czymkolwiek, jeśli chodzi o handel i wymianę, musicie traktować wszystko jak cyferki. Tak? Zimna kalkulacja, w ogóle nieemocjonalne podejście do tematu, co, kiedy, jak, dlaczego, kupujemy, sprzedajemy i tyle. Czy w ogóle inwestowanie w karty Pokemon się opłaca? Ja Wam powiem tak. Akcje są prostsze, bezpieczniejsze. Tak, bezpieczniejsze. A wiecie dlaczego? Bo kupujecie aktywa na realnym rynku. Na rynku spółek, na rynku firm, które walczą z innymi firmami o to, żeby być jak najwyżej, jak najlepiej, żeby robić jak największe pieniądze, żeby coś z tego mieć. Gdy kupujecie karty pod inwestycje, to ta karta nic nie robi, ona leży. Nic się z nią nie dzieje. Kupując akcje chociażby, możecie kupować akcje dywidendowe, które generują Wam jakiś tam pasywny przychód. On jest malutki. I to prawda, bo tam ludzie się kłócą, czy to warto w to wchodzić, czy nie. Jeżeli zależy Wam na bezpieczeństwie i naprawdę takiej spokojnym wzroście, no to akcje spółek dywidendowych są całkiem spoko. Nie wiem, swego czasu można było na przykład Hasbro kupić za chyba około 50 dolarów. Teraz jest 60 dolarów, a oni jeszcze tam parę centów za akcję wam zwracają. Nie? Więc coś tam się generuje. Oczywiście są to drobne.
Ale mówimy o bezpiecznym podejściu. Jak chcecie bardziej ryzykowne podejście, to wiadomo, możecie kupować właśnie indeksy spółek giełdowych, tak jak DAX. WIG20 to jest gruby temat, ale właśnie DAX, S&P. Im większy rynek, tym szczerze mówiąc lepiej. A im bardziej amerykański, tym też mi się wydaje, że bezpieczniej. Wiadomo, raz na jakiś czas jest jakiś kryzys, tak jak, nie wiem, 2 lata temu, 2 lata temu? 3 lata temu już, nie? COVID. Tak jak inne większe kryzysy, o których się później czyta w gazetach. Ale generalnie jakbyście spojrzeli na wykres, nie wiem, nie S&P, co tam jest tam starsze, no, nie Nasdaq, o matko jedyna. Nie, S&P, tak, S&P, S&P 500. To ile on ma lat? 50 lat ten wykres? Więcej. Zdecydowanie więcej. Ale jakbyście sobie wzięli ten wykres, przełożyli na cały czas istnienia tego indeksu, to nie bagatela, kosmiczne zyski, nie? To jest po prostu bilet w jedną stronę. Ale to jeżeli chcecie grać na dłuższą metę oczywiście. Jak chcecie dzisiaj wyjść za miesiąc wyjść, dzisiaj wejść za miesiąc wyjść, no to wiadomo, może się to skończyć wtopą. Dodatkowo są jeszcze dźwignie finansowe, ale to też jest temat na w ogóle zupełnie inną rzecz. I teraz w tym wszystkim mamy karty Pokemon, Flesh and Blood, Magic the Gathering, jakieś Yu-Gi-Oh! I inne różne rzeczy. No i te rzeczy są bardzo spekulacyjne. Ja bym to określił, że spekulacja na kartach kolekcjonerskich jest mniej więcej tak bezpieczna jak spekulacja na kryptowalutach. Może kryptowaluty są trochę bardziej niebezpieczne, ale to zależy od tego, czy chcecie kupować Bitcoina ETH, czy może chcecie kupować tego pieseł coina, jak on miał. Shiba Coin? Nie, Shiba Coin też był, ale o matko, Dogecoin, no. Wiadomo, że kupując Dogecoina rzucamy kostką, bo nie wiem, co się wydarzy. To raczej leci w dół, ale Elon Musk albo ktoś inny coś powie i nagle leci 3 razy do góry. Tego nigdy się nie dowiemy, nigdy nie będziemy wiedzieli w ogóle, jak to przewidzieć, jak do tego podejść, tylko łudzimy się na szczęście. A wobec bitcoinów, wobec nawet kart Pokemon czy Flesh and Blooda, coś tam możemy starać się przewidzieć, tak? Na przykład, jeśli chodzi o Pokemony, mówi się, że Charizard to zawsze dobra inwestycja, ale jeżeli chcemy sealed product, nie? Zapakowanego boksa, no to historycznie sety z Charizardem trzymały się najlepiej, tak? Im ten Charizard był bardziej cool, tym sety ogólnie trzymały się całkiem lepiej niż na przykład 3 miesiące przed, 3 miesiące po, te sety obok. To będzie ciekawe do sprawdzenia przy Scarlet Violet w trzecim secie. Będzie można zrobić przerwę, aha, Scarlet Violet z Charizardem, dobra, patrzymy za 2 lata, ok, jak wygląda Scarlet Violet 3, jak wygląda dwójka Paldea Evolved, jak wygląda czwórka, tam nie wiadomo jeszcze co.
Bardzo fajny test. Poza tym, jeśli chcemy inwestować w karty Pokemon, też musimy się zdecydować, czy chcemy inwestować w single, czy w zapakowane produkty. Ja osobiście preferuję zapakowane produkty, bo większa wartość w jednym pudełku, każdy wie, co to jest, ciężko to podrobić. Ogólnie wydaje mi się to bezpieczniejsze i wygodniejsze, no ale są też tacy, którzy kupują gradowane karty, no bo teraz jest hype na to, kupują full art trenerów, którzy są PSA 10, bo PSA 9 nie ma takiego zwrotu, tu wydają 300 dolarów, żeby sprzedać za 400 i tam próbują machlojki robić. Ja osobiście za bardzo w single nie lubię wchodzić, bo moim zdaniem wchodzenie w single jest bardzo mało opłacalne. Jest bardzo dużo na przykład singli, bardzo rzadkich kart z 2010 roku, to jest 13 lat temu. I sekrety są poniżej 100 dolarów. To ja kupiłem, mogę kupić na przykład za 30 dolarów kartę w dniu premiery, bo to jest secret i 30 dolarów nie wydaje się dużo, a potem po ile? 10 latach mam 100? Czy to skumulowana inflacja nie wyniesie tyle samo? Tak więc w międzyczasie booster boxy ze 100 dolarów dochodzą do 1000 i to już wygląda trochę sensowniej, nie? Ponadto trzeba by wiedzieć, które karty są opłacane, bo oczywiście mamy karty z setów, ale sety są drukowane na potęgę. A jakbyśmy chcieli jakieś rzadsze karty, na przykład promo japońskie, albo nie wiem, jakieś te karty za turnieje. Teraz jeszcze karty z prize packów się pojawiają, nie? No i pytanie, w który gatunek kart wchodzić? Jaka jest szansa, że te karty, co dzisiaj kupię, będą warte więcej w przyszłości? No to są trudne pytania, na które ciężko odpowiedzieć. A możecie być pewni, że podaż, jeśli chodzi o karty z setów, jest gigantyczna. Tak? Patrząc na Scarlet Violet, dlaczego te karty są takie tanie? Bo podaż jest gigantyczna. Pomimo dużego popytu i pomimo tego, że dużo ludzi kupuje karty, wciąż secretów, tych alt artów dużych jest więcej niż hype'u na te pojedyncze sztuki. Tak? Odwrotnie było w przypadku Evolving Skies. Ludzie tak szaleli za alt artami i ewolucji, że wykupywali te karty, a podaż była niziutka. Stąd mamy takie kosmiczne ceny. Tak? Super karty, mało ich jest, cena jest łup do góry. Super karty, jest ich za dużo, w dół. Prosta matematyka, nie? Sci-fi i te sprawy. Tak więc ja uważam osobiście, że jak już ktoś chce się bawić w inwestycje w karty Pokemon, to naprawdę najłatwiej po prostu kupić booster boxa. Oczywiście najfajniej jest case'a, bo to dodaje takie, wydaje się, że jest fajniej. A to też oczywiście zależy od setu, bo w niektórych setach rozłożenie per case jest jakieś tam sensowne, w innych setach kompletnie nie ma znaczenia, więc to jest różnie.
Natomiast kupując boksy, kupując case'y, ja kompletnie nie jestem powiązany z nimi emocjonalnie. One sobie tutaj leżą, znaczy nie tutaj, sobie leżą i jak mam totalnie wylane na to, co się z nimi dzieje, a jak mam swoje super fajne karty, nie wiem, Rayquaza VMAX Alt Art, Umbreon VMAX Alt Art, chociażby ta moja trójca starterów, to pomimo tego, że te karty mogą być warte nie wiadomo ile, to one mi się tak podobają, jestem tak emocjonalnie z nimi powiązany, że ja nie chcę rozbijać mojej kolekcji, nie chcę rozwalać swojego albumu, który wygląda epicko, tylko po to, żeby zdobyć kasę, którą i tak tą kasę dostanę za pracę. Nie? Czy warto inwestować w karty Pokemon? Ja nie odpowiem Wam na to pytanie. To jest coś, co możecie spróbować i po paru miesiącach samemu zdecydować, czy warto było poświęcać czas i energię, czy nie. Czy sprawi to, że jesteście bogaci, będziecie bogaci? Moim zdaniem absolutnie nie. To jest coś do przechowania wartości. Przynajmniej ja traktuję te boksy i to wszystko tak, że to przechowa mi wartość chociażby, nie wiem, w czasie, kiedy jest piekielny dodruk pieniądza od glapy, nie? Czy ja ryzykuję dużo w tym temacie? Trochę tak, bo jak się zesra sytuacja i na przykład ludzie potrzebowaliby dużo pieniędzy, no to ja raczej nie upłynnię tych case'ów za szybko. A jakbym chciał upłynnić, to będę musiał zrobić dużą obniżkę. Ale jeżeli jestem przygotowany finansowo na wszystkie katastrofy i mogę przeczekać ciężkie czasy, to potem taki case będzie naprawdę wart więcej, bo nawet box, nawet trójpaki będą wart więcej po tych wszystkich wstrząsach. I to widać historycznie po tym, co się działo z setami XY, tak? Końcówka XY zawsze wszystkim kojarzyła się z syfem w ogóle. Ja pierdzielę, co to jest, zrobili tego za dużo. Rudy wrzucił wszystko do wanny i to leżało, cała wanna pełna paczek. No, może wanny tam nie było, ale w łazience. I to leżało i kwitło i w ogóle nie wiadomo, co było z tym zrobić. Potem pojawił się kryzys i nagle po tym kryzysie wszyscy mieli kupę pieniędzy, zaczęli wydawać, były bańki i w ogóle wywalone. I wtedy można było sobie otworzyć taką łazienkę pełną starych boosterów i zamiast je sprzedawać za $5, czyli ile one tam były warte, to sprzedawano za 30. I to już jest fajny zwrot, nie? Ale trzeba poczekać wiele lat, prawie dwie pełne generacje, półtorej. No i musi coś się tam wydarzyć niedobrego na tym świecie. Nie? Chociaż z tym ostatnim punktem to jest takie trochę naciągane, bo czasami musi, czasami nie musi. Ale jakieś duże wydarzenie na świecie zawsze pomaga. A im bardziej pokemonowe, im bardziej związane z tą karcianką, tym lepiej.
Jest taki kanał na YouTubie, Reversed Investments chyba się nazywa, koleś jest od rzeczy kolekcjonerskich. On bardzo negatywnie wypowiada się na temat inwestowania w takie karty Pokemon, Magiki i tak dalej. Nawet mówiąc o kartach Pokemon pierwszej edycji, tak? Wiadomo, że karty z pierwszą edycją, powiedzmy base set, nie wiem, dwa kolejne sety jeszcze, będą zawsze miały jakąś wartość, bo tych kart jest na tyle mało, a wciąż są na tyle popularne, że nawet przy niskim popycie one się utrzymają. Tam wiadomo, zawsze po wielkim wybiciu, zawsze jest trochę spadek, ale to sobie tam buja na wyższym poziomie niż było przed. Widać to zwłaszcza po Loganie Paul? Logan Paul, ja nigdy nie wiem, jak to odmienić. Gdzie karty z Base Set Unlimited były naprawdę tanie przed tym wystrzałem. Wywaliło do góry tam razy 5-10 powiedzmy, spadło i wciąż jest drożej, o wiele drożej niż było przed tą bańką. Tak więc widzicie, warto śledzić takie sytuacje, które mają wpływ na rynek, który obserwujecie. No oczywiście tutaj mowa o rynku kart Pokemon. Ja oczywiście też nie chcę Wam niczego sugerować. Ja tylko mówię Wam, jak ja robię i jak ja to widzę. Osobiście, tak jak mówiłem, wolę sealed produkty, bo nie jestem z nimi powiązany. Mam wszystko fakturowane, wszystkie podatki pozapłacane, więc też nie mam jakiegoś problemu prawnego, w razie czego nikt się nie dopierdzieli, że czegoś tam nie ma. No i oczywiście trzeba o tym pamiętać, że jakieś tam podatki trzeba płacić. Chociaż jak się przechowa rachunek i się potrzyma dłużej, to coś tam jest lepiej, to sobie tam możecie googlać. Ale warto oczywiście wiedzieć też, kiedy się wchodzi, nie? Kiedy się kupuje te rzeczy, nie tylko cenę, ale co się dzieje wokół. Na przykład teraz uważam, że mam bardzo nudny okres, bardzo taki mały emocjonalny. I to z reguły są bardzo fajne okresy, żeby po cichu coś skupować, coś, na co szansa w przyszłości jest do wystrzału, no ale póki jest spokój, to nikt nie zwraca na to uwagi. Czy Scarlet Violet na przykład Base będzie czymś takim? Nie wiem. Ludzie patrzą na Sun i Moon, patrzą na Sword Shield Base Set i tak wiecie. Wczoraj widziałem boxa Sword and Shield Base Set za 1200. 100% zwrotu w 3 lata, tak? 3 albo 4. 3 lata, ja pierdzielę. No. Czy 100% w 3 lata to jest mało? No, to całkiem fajny wynik. Bez dźwigni, bez niczego. Bardzo spoko. Ale wiecie, trzeba podtrzymać 3 lata, nie?
Dobra, myślę, że tyle na dzisiaj. Jeśli chcielibyście taką prawdziwą część drugą, bo oczywiście ten pierwszy filmik to był tam taki żart, ale jeżeli chcecie, żebym coś bardziej porozpisał, może nawet użył tej tablicy, co mam tam za sobą, no to dajcie znać, jeżeli ktoś jest zainteresowany, mogę coś więcej objaśnić, bardziej szczegółowo opowiedzieć, bo ten filmik był bardziej, no był ogólny, tak? W żadne szczegóły nie wchodzimy, tylko ogólnie opisujemy obraz. No i chyba tyle, nie? Jest piątek 18, wy to oglądacie, to w sensie jest później troszkę. Ja naparzam w Diabolo, więc może być problem <laughs> z odpowiedzią ode mnie, ale no, czas ubić Diabolo, nie? Trzymajcie się. Hejo.